Let that shit bang, nigga.
Siema, ja jestem Dziki Zdzisiek, a w dzisiejszym odcinku <laughs> część druga y, remontu bolida, czyli wymiana przedniej linki. Zaczynamy! Więc przystępujemy do demontażu. Linka została zdemontowana! Teraz trzeba ją wyciągnąć z pancerza. Robimy to w ten sposób. Po prostu wyciągamy. Pum, wyrzucamy. Mieto, gdzie masz nową linkę? Trzeba ją znaleźć. O, jest tutaj. Teraz celujemy w tą oto dziurkę. Wkładamy. Kucafix. Wkładamy. Pyk. Wkładamy sobie jeszcze to. Pyk. I teraz, gdy już została zamontowana, wystarczy tylko podejść tutaj Mietek, bo idzie stój tu. Wystarczy tutaj tylko założyć. Linka została pomyślnie wymieniona, hamulec działa, można go jeszcze podregulować tutaj śrubką. Tylko Mietek ma wszystko rozwalone. A nie, za niedługo będzie wszystko. No, hamulec hamuje. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do obejrzenia po, y, poprzednich odcinków, zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Siema.